Siemano kochani, jak ktoś mnie ogląda, to wie, że ja uwielbiam pierogi, dlatego dzisiaj robimy ranking pierogów. Pierogi z kapustą i grzybami, spoko, takie trochę kwaskowate, ale mogą być, damy piątkę, bo na pewno będą lepsze. Pierogi z truskawkami, okej, są dobre, ale ja wolę z jagodami, szczerze o wiele bardziej. Pierogi ze szpinakiem, o, takich to jeszcze nie jadłam, ale wydaje mi się, że mogą być dobre, bo kopytka ze szpinakiem mi bardzo smakują. Pierogi ruskie, oczywiście jedynka, ale tutaj są takie podsmażane, a ja bardziej lubię takie gotowane w wodzie, ale dobra, nie wiem, czy tutaj będą takie gotowane w wodzie, dlatego jedynka. Pierogi z tofu, uuu, takie to nie wiem, ale wydaje mi się, że to nie będzie dobre, będzie bardzo takie słone. Z kaszą gryczaną, spoko, mega spoko, dajemy sobie czwóreczkę. Pierogi z borówkami, to właśnie z jagodami, z borówkami, przepyszne. Numer 3. Z kaszą gryczaną były już, nie wiem, o co chodzi. Dobra, dajmy szóstkę, bo żeby sobie nie zajmować dwójki. Z mąki orkiszowej? Nie wiem, może jadłam, ale nie wiem, nie kojarzę. I pierogi z serem dajemy na 2. Pa, pa!